Witajcie moi kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was jednorożec. Jesteśmy, słuchajcie, w górach, w Zakopanem. Przyjechaliśmy tak spontanicznie, w ogóle wybaczcie, że nie było tyle czasu vloga, ale ja mam kamerę zepsutą, oddałam, znaczy urwał nam się w Londynie włącznik. Ja wam nawet mówiłam, że on się urwał, ale potem stwierdziłam, że przecież i tak nie widzicie efektu tego urwania, czyli to, że musimy wyciągać, wkładać baterię za każdym razem, jak chcemy coś nagrać, więc po prostu to wycięłam. Oddałam kamerę do serwisu i pan wyjątkowo się chyba nie spieszy, więc no nie ma tego aparatu, nie ma vlogów. Telefonem jest naprawdę ciężko, ale <laughs> tak mówię do Krystiana, kurczę, potem tak lubimy oglądać takie właśnie wyjazdowe vlogi, więc mówię, mówię może telefonem, mm, może telefonem będziesz moim operatorem. No i, i tak się właśnie zadziało, a trafiliśmy tutaj totalnie na spontanie. My w ogóle bardzo dużo ostatnio spontanów mamy. W ostatnie y, dwa tygodnie, trzy tygodnie byliśmy spontanicznie w Krynicy, gdzie Krystian po prostu powiedział, że wsiadaj i jedziemy gdzieś. Pojechaliśmy do Krynicy. Kilka dni temu, przedwczoraj w sumie, Krystian zorganizował piknik w Gródku nad Dunajcem, a wczoraj ja byłam na gali Rajpad w szkoleniu.
I jadliśmy arbuza.
Tak, a wczoraj ja byłam na gali Rajpad, byłam też na szkoleniu. Wróciłam chyba po całym dniu o osiemnastej trzydzieści, zjedliśmy grilla, bo Krystian palił grilla i tak mówię, jedziemy w góry. A Krystian tak się mnie patrzy, no ale jaki plan na to? Ja mówię, no pojedziemy dzisiaj na noc, tam się prześpimy, rano zjemy śniadanie, później sobie ruszymy w, nie wiem, na jakąś trasę, czy jakąś to polanę, czy jakieś, nie wiem, morskie oko, zobaczymy. Z dwójką dzieci to nie wiem, jaki, co, na co nam pozwolą. Wzięliśmy też stroje kąpielowe, pójdziemy później się popluskać. I słuchajcie, zrobiliśmy to. Mój mąż oczywiście tak samo mądry jak ja i powiedział dobra. Powiedział tylko idź pakuj dzieci, ja pakuję plecak, więc taki górski. No i wsiedliśmy w samochód, byliśmy o dwudziestej trzeciej chyba, przed dwudziestą trzecią w hotelu. Rezerwowałam nocleg już w drodze, w samochodzie. Dziewczynki spały. Właśnie zobaczyłam w lustrze, jak ja wam się przywitałam. W sensie ja wiedziałam, jak wyglądam, ale nie spodziewałam się, że będę tyle mówić. I później przy montażu będę tego żałować, że nie ściągnęłam najpierw tego wałka, a Krystian mówi tak w jednorożcu nagrywasz? Ja mówię, no co, samo żyćko. Ale właśnie chciałam wam pokazać, jak to wygląda. Ale to mocno związałeś. Jak to wygląda związane i czasem się mnie pytacie, jak to robię. Słuchajcie, na dziewięćdziesiąt procent, no może nie, ale dobra. Pół na pół robimy to z Krystianem, bo ja sobie tutaj zakładam wałek, on mi go trzyma, ja przeplatam, on trzyma, ja przeplatam, on trzyma i tak to wygląda, końcówkę całkowicie on już zaplata. Także ja bez niego bym tego nie zrobiła. Kiedyś próbowałam, nie wyszło, loków nie było. E, więc jeżeli nie potraficie tak jak ja, ale wiecie jak to zrobić, tylko nie radzicie sobie same, to mężów musicie zaangażować. Patrzcie jak to wygląda. To są już włosy myte przedwczoraj, więc też może to wyglądać gorzej. Pytacie jak Dyson. No fajnie Dyson, ale ja nie mam czasu na dwadzieścia minut kręcenia włosów Dysonem. Tu mamy trzy minuty No, dzisiaj się nie zakręciły tak chyba mocno. Ale tak jak mówię, to już one są drugi raz kręcone na jednym myciu. No, przez chwilę fajnie. Let's go, rodzinka. Na śniadanko. Troszkę się zdziwiliśmy pozytywnie.
Tak.
Spójrzcie. Jesteśmy w takim małym hotelu, obiekcie, nawet nie wiem jak to nazwać.
Na tym talerzu.
I zeszliśmy na dół i śniadanie jest dla nas przygotowane. Na ciepło parówki, jajecznica, co byśmy chcieli do wyboru. Wow. Jestem w szoku, wryło mnie trochę.
Też. Pięknie.
No. Czekaj, bo może koło Mariki usiądę, co? Pani też przygotowała talerzyki i powiedziała, no bo nie wiedziałam, jakie te dzieciaczki są. <laughs> Co wy tu robicie?
In the club, in the streets, waking up, yeah, always when we meet.
Wow! Stylizacja na wyjście i idziemy ostatecznie chyba nad Morskie Oko. Także mega fajnie. Jest tak niespecjalnie ciepło, tak jak zapowiadali. Może jeszcze przyjdzie do nas ten upał. W każdym razie dzieciaczki ubrałam na długi rękaw. Będziemy w razie czego rozbierać. Ja spodenki, najwygodniejsze buty świata, czapa i tu sobie narzuciłam taką koszulę, która jest taka bardzo przewiewna i w razie czego ją sobie zdejmę. Pod spodem krótki rękaw. Krystian to już w ogóle ma spodnie takie typowo górskie, plecak górski, ale to jest człowiek chodzący po górach.
Tata, daj rączkę.
Nie, już dawno nie chodziłem już.
Tata, daj.
Dlatego zaczynamy od Morskiego Oka.
Czuję, czuję, czuję się jakbym wracał do czuję się jakbym wracał do starej kochanki.
Dlatego zaczynamy od Morskiego Oka, a nie na rysy. Myliłam się, mówiłam, że jest tak chłodno, wcale nie jest chłodno. Do słoneczka to aż za ciepło, także będziemy się zaraz rozbierać.
Waking up, yeah, always when we meet, something still missing.
Jednak się gorąco robi. Znaczy gorąco, tak przyjemnie po prostu. Przybraliśmy już Nadię z powrotem spodenki. Ja chyba też tą koszulę ostatecznie zostawiam.
Coś do plecaka jeszcze?
Nie, chyba wszystko mamy.
Mleko, wrzątek.
Ja zostawiam jednak.
Czemu zostawiasz Malikę?
No chyba żartujesz.
W życiu.
Jak ty sobie to wyobrażasz? Dałabyś ją tutaj zostawić w aucie? No właśnie, absolutnie jej nie zostawiamy.
Nie.
Przenosimy tego gagatka malutkiego.
I las.
I raz. Popatrzcie, tu są i tu dwie pary, do wyboru, do koloru. Dopiero teraz widzę, jaka za nami jest wystawa. <laughs>
Faktycznie.
Wygląda, że taki prawdziwy góral. Znaczy nie góral, właśnie nie.
Gorołaz, Tatromaniak.
O, tatromaniak, no prędzej. No dobrze, dobrze.
No. No idę, i idę na Morskie Oko. <laughs>
<laughs> Cicho, ale z dwójką dzieci, to prawie jak na rysy. <laughs>
Weźmiemy Marikę.
Zawsze, prawda?
Tak.
Bo ona jest nasza i my ją kochamy, prawda?
We're still faking it. We pretend that we're good, yeah.
Ruszyliśmy i już pierwszy postój na rozbieranie malutkiej, bo my się rozebraliśmy, ale jej nie, bo spała, więc się rozbieramy troszkę.
Aguś?
Woda, to się nazywa bukłak?
Tak, dokładnie.
Pamiętam. <laughs> Mega fajna sprawa. Woda jest, woda jest w plecaku, a tylko rurka wystaje.
Pod ręką zawsze, nie?
When I feel I don't want nobody to tell me to slow down. Yeah, we're still faking it. We pretend that we're good, yeah. Cause you know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had wished for. Let's stop praying for love, yeah. Yeah, I want your heart, I want your body. Come and let me show you what I mean. Let's stop praying for love, yeah.
Postój przy wodospadzie. Wszyscy muszą nabrać sił, odpocząć. Wleciały batoniki. Mi szybko idzie.
Dobrze idzie.
Bezproblemowo na razie. Zobaczymy jak później. Jesteśmy przygotowani, mamy nosidło, w razie czego Nadia do wózka albo na barana.
Ale cudownie tak z tobą żyć.
Tak?
A.
<laughs>
No to był twój pomysł, nie?
Nie narzekasz?
Nie.
<laughs> Zawsze to ty mnie tak ciągnąłeś.
Nigdy bym cię nie podejrzewał o to, że będziesz mnie ciągnęła w góry. <laughs>
No, jako frika górskiego, nie?
No.
Gotta dare to speak the truth, cause something's not working. Yeah, I'm done faking it.
Nastąpiły zamiany. Marika w nosidle, Nadia chwilę w wózku, przeszła pięć, cztery, cztery i pół kilometra przeszła sama, więc jesteśmy dumni.
Po czterech, cztery, cztery i pół kilometra.
Mamy piętnaście minut opóźnienia względem tego czasu, który jest założony na tych takich oznaczeniach. Jest to pierwsza w życiu taka sytuacja. <laughs> Zawsze mieliśmy, mm, nadrabialiśmy, myślę, że jak większość.
Nadrabialiśmy.
No ale Nadia ma tempo wolniejsze, nie pospieszaliśmy. Wręcz mówiliśmy jej, że jesteśmy dumni, jaka jest dzielna.
Kroczek po kroczku cieszyliśmy się, że idzie swoim tempem, ale swoim tempem, ale szliśmy i byliśmy cholernie dumni.
Uhu! Jak, jaki robal, no. Tak, a w sumie to my zaproponowaliśmy, żeby właśnie weszła, bo no, rozwlekła się to czasowo, więc nie narzekała, ale czasowo no nie dojdziemy chyba dzisiaj, a my chcemy jeszcze na termy iść. No tak gada. Ki, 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 ki. Ale dlaczego w ogóle się chciałam odezwać, bo jesteśmy już chyba trzeci, czwarty raz nad Morskim Okiem idziemy i pierwszy raz w życiu stoję tutaj. Nigdy w życiu jeszcze nie szliśmy, bo jesteśmy w tym momencie, gdzie y, są już skróty przez kamienie.
Tak.
A my,
I jest droga, która idzie naokoło.
tak, a my mamy wózek, więc po raz pierwszy w życiu nie idziemy przez te skróty.
Przez kamyczki, tylko cały czas asfaltem.
Także zawsze jakaś to zmiana, nowość. Ale popatrz, tu już jest to wyjście.
Popatrz, to nie jest źle. Aż nie warto, bo tam się człowiek bardzo męczy. Na tych kamykach.
No ciekawe.
To nawet tu łatwiej by było, ale no nie jestem pewna, czy to jest tutaj. Człowiek się zawsze męczył na tych takich skrócikach.
Tylko tych skrótów jest dużo tam.
No wiem.
Yeah. 'Cause you know I'm feeling something's missing. No, it's not what I had.
Dotarliśmy chyba do parkingu, gdzie zatrzymują się już wszystkie możliwe pojazdy, chyba, a bynajmniej konie. Mi się wydawało, że to miejsce już jest praktycznie całkowicie przy Morskim Oku. Krystian mówi, że jest czterdzieści minut drogi.
Tata, jak nie chcę być w łóżeczku?
Słyszycie? A już nie chcę być w wózeczku, tyle się najeździła. Chodź. Za nami przepiękne widoki. Ja bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Dzieci też. A ty jak? Słuchajcie, mój mąż niesie plecak i pcha wózek. Trochę gorzej.
Tak, no bywały lepsze dni. <laughs>
<laughs> Nie, ja rewelacja i tak mówię, kurde, ja się dobrze czuję, ja nie jestem zmęczona. Jakoś tam, to dobrze, jakbyś ty była zmęczona, to byłoby źle. Jeżeli jesteśmy niedaleko, to rewelacja. Na razie bezproblemowo. Mój mąż miał rację. Idziemy sobie tak już z trzydzieści minut od tamtego miejsca, ale chyba to już faktycznie jest miejsce docelowe.
To jest to, to jest to.
Mi się wydawało, że to jest dosłownie, mi się wydawało, że to jest sto metrów, ale od tego miejsca, gdzie konie się właśnie zatrzymują i widzicie.
Ostatnie sto metrów. No i faktycznie. Troszkę przyspieszyliśmy, ale czterdzieści minut trzeba liczyć.
A łącznie ile wyszło? Zakładane jest ile?
dwa dwadzieścia, my dwa czterdzieści.
dwa czterdzieści. Widzicie, z dwójką dzieci, gdzie Nadia połowę trasy przeszła sama.
Nie, czekaj. dwa dwadzieścia jest liczone razem ze skrótami. Czyli dwa czterdzieści...
A jesteś pewien?
Tak, sto procent. Czyli mamy pięć minut...
O! Z zapasu?
pięć...
Tak, do przodu?
No? Tak.
Widzicie? To mamy pięć minut jeszcze do przodu. No i gdzie tak mówię, połowę, chyba połowę, nie wiem ile to jest łącznie kilometrów, ale cztery i pół kilometra Nadia przeszła sama.
Mamy osiem przecinek sześć. Czyli większą połowę, większą połowę dania.
O, większą połowę. Nie ma czegoś takiego jak większa połowa. Więcej niż pół.
O właśnie.
Mówiłam, że Marika nie lubi śpić, spać w nosidle, że lubi być noszona, ale jak już ma iść spać, to woli wózek. Myliłam się. Nawet nie mam pojęcia, kiedy zasnęła i śpi sobie tak smacznie. A my jesteśmy na miejscu.
For love, yeah. Yeah, I want your heart, I want your body. Come and let me show you what I mean. Let's stop praying.
Trzy lata temu też jedliśmy bułki z pomidorkami, pamiętasz? A potem zamówiliśmy jeszcze naleśniki i jakieś rurki i nie wiadomo co.
Zawsze. Nie wiem, czy nie bigos albo żurek poszedł, ale nie było ostatecznie.
No. Tak, ale macie widoki.
A chcesz z czymś?
Tata ci zrobi tą bułeczkę. Ale widoki, wow. Co jak co, ale takich rzeczy jeszcze nie robiłam.
Jadaliśmy, wiesz, kanapki z serem żółtym, nie? Z pomidorkami, ale żeby konserwę sobie wziąć. I najlepsze jest to, że to nie jest kwestia nawet nie wiem czego. Uważam, że to jest taki urok tych kanapek w górach, nie?
Jest taki urok, tak.
Mimo że jesteśmy przy restauracji.
I one mają taki swój charakter.
Tak. I my później na dole też pójdziemy do restauracji, ale tutaj jest inaczej. To, to nie o to chodzi. To jest niczym yy, napicie się herbaty z takiego garnuszka, yy, wiesz, gdzieś na szczycie, nie?
Termosa, tak.
To jest to samo.
No, ja to uwielbiam.
Albo czekolada.
Tak.
Czekolada też w górach smakuje inaczej. Kurczę, tak na tym kładę, ale no cóż, ja jestem ze wsi. Jesteśmy na dole! Pięknie. Tu, i tu jest właśnie to, po co przyszliśmy, nie? Nie tam u góry, bo to tak spokojniej. Mimo, mimo, że jest dużo ludzi. Patrz. Tu, tu, tu ładnie. Popatrz, podoba ci się?
Tak, na kamyku tym.
Tak.
Tak?
I, i.
Let's stop praying for love, yeah. Let's stop praying for love. Nobody tell me, yeah. Mm-mm. Let's stop praying for love.
Trochę zdjęć, trochę ujęć, trochę spojrzeń, trochę zabawy kamyczkami. Nie było kawy, mało westchnień, no ale
Mało westchnień.
To fajna zabawa.
słyszycie, była fajna zabawa.
Ale to była fajna zabawa.
Nie, fajnie było. Plus jest taki, że już jesteśmy opatrzeni z tym widokiem. On się chyba nigdy nie znudzi, ale yy, no nie mamy czegoś takiego, że nie wiem, musimy tam siedzieć godzinę, chociaż tak wyszła godzina, ale tak godziny, wiecie, patrzeć po prostu na widoki.
Tak. Na kamyczku iść i patrzeć po prostu dalej.
<laughs> Dokładnie. Udało nam się dosłownie tak z dziesięć minut spędzić i jest piętnasta trzydzieści. To nie jest wcale jakaś dobra godzina, patrząc na to, że my chcemy jeszcze na termy, na kolację. No, stwierdziliśmy, stwierdziliśmy, że, że ruszamy w dół, że będziemy później z tego zadowoleni.
No wyjdzie do końca dnia.
Dzieci najedzone, przebrane, więc ruszamy w dół. Ciekawe, co tu jest. Szybki obiecany przystanek na lody. U góry były same takie na patyku i rożki za dziewięć złotych. A to są takie wafelki. Całego zjesz? Pokaż tego loda. Daj do góry. <laughs> Co prawda siedemnaście złotych, ale widać. Widać te pieniądze. Genialne. Tak byłam sceptycznie nastawiona, że jakaś masóweczka, ale one są naprawdę genialne. Albo mieliśmy ochotę na lody. Ale polecajkę. Słuchajcie, to jest kolejka do zjechania na, z końmi. Przeraża mnie to. Jak to zobaczyłam, co mówię do Krystiana, czy to jest kolejka do zjechania na koniach? Znaczy,
To nie kosztuje dwadzieścia pięć złotych.
ja pierniczę, to nie chodzi w ogóle o kwotę.
I know the way that you think about me, but I don't wanna know the truth. I hear The things that they
Pamiętasz, jak tutaj odpoczywaliśmy, mieliśmy taki postój, jak byliśmy z małą Nadią? Tutaj ona, ona już była zmęczona, nie wiedzieliśmy, o co chodzi, trochę nam płakała, nie chciała jeść.
Była zmęczona, nie chciała spać, nie chciała jeść.
No więc jak oceniasz, porównując dzisiejsze wyjście do tamtego?
Nie no, pod tym, pod tym kątem to jest nie do porównania. Jest ciężej pod, pod takim kątem, że mamy dużo więcej rzeczy, które więcej ważą i, i dużo więcej fizycznie jest gorzej, ale pod kątem zachowania, współpracy to
No.
Tak?
jest rewelacja.
No.
Tak!
Tata przyciska myszka dużego.
Zero problemu.
Nie za dużo dla mnie?
I popatrz.
Okej, dobra.
Także no tutaj nie możemy złego słowa powiedzieć.
Tata, trzymaj go.
Tylko że jeszcze wtedy z małą byliśmy nad Czarnym Stawem.
No, wyżej byliśmy.
Czarny Staw pod Rysami.
To racja, to też mogło się przyczynić wtedy, no bo już była taka zmęczona.
I dużo cieplej. Dziś jest kapitalnie.
No i kolejna sprawa, ona miała, wiesz, cały czas nosidło, a Marika ma raz nosidło, raz y, wózek.
No.
Więc też może sobie tak, wiecie, odpocząć. Ty siedzisz na stole? Halo, serio? Nie siedzi się na stole, chodź.
Czemu?
Bo nie można siedzieć na stole. No bo takie są zasady. Mówię do Krystiana, ja ci cały czas nagrywałam pod słońce, a ja siedzę w takim pięknym słońcu, że żal tego nie wykorzystać. Mówię, włącz kamerę. Nieważne, nie mam nic do powiedzenia, włącz kamerę. Nacieszmy się słoneczkiem. Aj, ale trafiło nam się z pogodą, nie?
Tak.
Ani w jednym momencie nie było nam, żeby było tak za gorąco przesadnie, ani tak, żeby było za zimno. Jak byliśmy, weszliśmy na samą górę, to ja byłam tu spocona od Mariki, bo ją nosiłam ostatnie cztery kilometry, czyli od połowy. Wtedy co Nadia weszła do wózka. A tak to nie było momentu, w którym byłoby albo za gorąco, albo za mocno, żeby prażyło, albo żeby było za zimno. Także tak to tylko chodzić w góry, nie?
I nie żeby co, ale przez pół drogi teraz co wracamy, rozpamiętujemy tamte lody, więc naprawdę były, były pyszne.
Pyszne były. Ja też tak się śmiałam troszkę z tego morskiego oka, bo do tej pory morskie oko było dla nas takie banalne. Nie wiem, chyba przez to, że z Nadią też byliśmy wtedy wyżej jeszcze, to wydawało mi się, a takie morskie oko, nie? A tutaj dzisiaj tak przekalkulowaliśmy, że my jesteśmy w drodze sześć godzin, no bo trzy godziny do góry, dwie pięćdziesiąt nam zajęło ostatecznie. Z godzinkę byliśmy tam, no i tu trzeba liczyć dwie godziny, teraz też sobie zrobiliśmy postój, więc to też trzeba doliczyć.
Tak.
No wiecie, cały dzień jednak jest się praktycznie w drodze, więc mm, jak się ma jakieś inne atrakcje zaplanowane, tak jak my planujemy iść jeszcze na termy, to zdecydowanie o wcześniejszych godzinach. No wtedy jechaliśmy o piątej rano, nie? Nie, tu już byliśmy o szóstej.
To musieliśmy wyjechać trzecia coś.
Tak, tak, bo przecież mówiłam, wtedy nagrywałam nawet. A dzisiaj my dopiero o jedenastej sobie wyjechaliśmy z hotelu, dziesiąta trzydzieści. Jest też różnica. Co prawda tak planowaliśmy. Nadia, kiedy się kończy faza kamykowa? Dajcie znać. Trzy i pół roku i nadal trwa.
Nie kończy się.
Kamyczki musimy brać do domu.
Krystian mówi, że na zegarku wybiło siedemnaście kilometrów. Widać już tam busy z daleka. Jeszcze raz słoneczko na koniec uraczyło, bo szliśmy już no, w takim cieniu, zacienieniu w lesie.
I idziemy już do hotelu.
Nie idziemy do hotelu, idziemy teraz coś zjeść. I właśnie chciałam wam powiedzieć, że ostatecznie uznaliśmy, że idziemy zjeść, bo jest godzina osiemnasta. My jedliśmy tyle co tam u góry po bułce i jak pojedziemy na termy, term, woda wyciąga, to będziemy głodni, zjemy tam coś, a tam jedzenie jest takie średnie. A skoro mamy swoją ulubioną restaurację, e, Góralski Browar, <laughs> Góralski Browar na Krupówkach, to nie ma się co tam najadać i jedziemy prosto właśnie na jedzenie, a później na termy. Ja po raz pierwszy w życiu, no wiadomo, że to jest, znowu to powiem, tylko morskie oko, ale ja czuję się rewelacyjnie. Czuję w stopach, że dużo chodziliśmy, ale fizycznie u mnie jest dziesięć na dziesięć. Także pierwszy raz mam aż tak dobre samopoczucie po chodzeniu w górach. Miał być taki szybki wyjazd, a nasze auto stało tyle godzin w Słowacji. Jesteśmy w Słowacji, nasze autko też tu stoi. Całe i zdrowe, miejmy nadzieję. Miło je widzieć. Jedziemy jeść.
Mam nadzieję, że mam kluczyki.
<laughs>
Mam taką dziwną schizę zawsze, <laughs> że co jakby nie mam kluczyków, ale to już sprawdziłem przed chwilą jeszcze, ale są.
Są. Widzisz, ile kamyczków.
A ty z gór dawałaś.
No.
Mam.
Co powiedziałaś, że bardzo fajnie było?
Tak.
I w ogóle się nie zmęczyłaś?
Nie.
Ale się cieszę. Ekstra, tobie też bardzo fajnie było. Przespałaś prawie całą podróż.
Spałam w nocy mało.
Ty nie spałaś w ogóle, chodź, nie przejdziesz tędy, nie przejdziesz tędy. Nadia miała w aucie te malinki, żelki i jak są takie wygrzane, są takie fajne, mięciutkie.
Don't you ever wanna run away? Don't you ever wanna?
Boziu, druga kawa dzisiaj, pierwsza od śniadania. Zupka pomidorowa też wleciała. Ostatnie pierogi tutaj w góralskim browarze określiliśmy mianem najlepszych, jakie do tej pory jedliśmy. Także dzisiaj razy dwa pierogi z mięsem w góralskim browarze i pizza, bo nie wiem czemu.
Okejka? Okejka?
Jestem ciekawa, czy tak samo smakują jak ostatnio.
Tata, chciałabyś jeść
Bardzo dobre.
Czy byliśmy głodni?
Nie.
Tata, chciałabyś jeść tyle.
O, tyle bym chciała zjeść.
Tyle? O nie! Patrz, ile mi tu zostanie. No trudno.
Don't you ever wanna leave this place? 'Cause I need you when the day's gone. And I would change, I would change for you. I would break, I break these walls too. And I would change, I would change just for you.
Podjechaliśmy pod termy. Za mną nadal piękne widoki, jestem bez butów, ale słuchajcie, podjechaliśmy pod te termy, bo Nadia nas bardzo prosiła i stwierdziliśmy, dobra, przyjechaliśmy tu głównie po to, żeby przyjechać właśnie na termy. Ale mamy godzinę dwudziestą i ona po całym dniu Pełna energii po prostu padła w aucie i to w trzy minuty, cztery. Marika to w ogóle przenieśliśmy ją tylko z wózka do auta i zasnęła, a Nadia chwilę później, także może nawet lepiej, bo my już jesteśmy tak zmęczeni całym dniem, że marzyliśmy, żeby wrócić do domu. Chcieliśmy tylko dla Nadii, no bo miała obiecane. Siadamy w auto, dwie i pół godzinki drogi, może nawet mniej o tej godzinie. A z wami się żegnamy. Dziękujemy za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Pa!